Budynek ramek D budowanie domów ram charakteryzuje się dużą prędkością budowy i niskim kosztem. Za pomocą D suche narzuty własnymi rękami. Jeden z najtrudniejszych etapów naprawy jest słusznie uważa się za wypełnioną oskarżeniem. Naprawdę, jak naprawić dach z materiału dachowego, jeśli dach dach płynie, a łatanie uszkodzonych miejsc o namacalnych rezultatach nie jest. Głosy plus głos. Głos przeciwko. Wykończenie sufitu jest bardzo kłopotliwą firmą. Aby jego powierzchnia była gładka, idealnie równomierna, bez napływu, zmian wysokości i widocznych szwów, będziesz musiał ciężko pracować. Tynk, kit, malowanie tego wszystkiego zajmuje dużo czasu, wymaga dużo wysiłku i inwestycji finansowych. Istnieją inne sposoby osiągnięcia płaskiej powierzchni sufitu. Są to nowoczesne metody wykończenia sufitów rozciągających i płytek sufitowych. W jaki sposób preferować, jak wybrać bezproblemowe sufity, na co zwrócić uwagę i jakie są zalety i wady obrazów różnych producentów. Odpowiedzi na te pytania pomogą wybrać odpowiednią opcję dla określonych zadań, biorąc pod uwagę żądania i życzenia każdego właściciela domu. Wybór zależy również od różnorodności roztworów kolorystycznych, które może zaoferować jeden lub inny producent płynnych sufitów, a także od metody instalacji. Bezproblemowe sufity na rozciąganie filmów P V C. Ogólnie przyjmuje się, że w rodzinie zawieszonych sufitów tylko płótna tkaniny są płynne. Wynika to z faktu, że płótwy rozciągających sufitów z folii P V C są wytwarzane o szerokości jeden przecinek dwa metra, jeden przecinek pięć metra, jeden przecinek osiem i rzadziej dwa metra. Aby pociągnąć płótno w pomieszczeniu, którego szerokość jest większa niż szerokość płótna, musisz spać między sobą płótna. W rezultacie na powierzchni sufitu rozciągające znajdują się szwy, które mogą być widoczne dla nagiego oka, a także są wrażliwe. Dlatego wielu woli używać płócien o wystarczającej szerokości. Wcześniej bezproblemowy sufit można było wykonać tylko z płótna z tkaniny. Do tej pory niektórzy producenci produkują folię P V C do sufitu rozciągającego o wystarczającej szerokości, aby zakończyć sufit dopięciem szerokości. Na przykład S O Callet francuskie bezszwowe sufity od filmów P C V o szerokości trzy przecinek pięć metra. W rzeczywistości nie są one całkiem francuskie, ale raczej belgijscy. Ale jednocześnie są one wytwarzane w Chinach, choć zgodnie ze wszystkimi normami i wymaganiami cytowanymi w U E. Firma P T M C Polyplast, Belgia, produkuje płótno P C V certyfikowane w Unii Europejskiej, Ukrainie i Rosji. Mogą instalować nie tylko w lokalach mieszkalnych, łazienkach i kuchniach, ale także w przedszkolach, instytucjach medycznych i kawiarniach. Chiny produkują również szerokie sufity na rozciąganie. Ich płótna osiągają szerokość cztery przecinek zero i pięć przecinek zero metrów. To wystarczy, aby pokryć większość lokali w mieszkaniach naszego kraju. Niemniej jednak wiele firm w instalacji zawieszonych sufitów woli pracować z płótnach europejskich. Francja, Niemcy, Szwajcaria. Mówią, że ich jakość nawet ze spawanym szwem jest znacznie lepsza niż bezproblemowy chiński sufit. Więc wybierz siebie. Zalety i wady sufitu rozciągającego P V C. Folia P V C, chlorku poliwinylu, do zawieszonych sufitów ma pewne właściwości. W temperaturze ponad sześćdziesiąt sekund zaczyna się rozciągać i stać się plastikiem. Instalacja sufitu rozciągającego z P V C przeprowadzana jest za pomocą pistoletu cieplnego, który jest rozgrzany, a następnie wciągany na bagietkę. Po ochłodzeniu płótno znów siedzi. Zasada napięcia opiera się na tym. Zalety P V C. Płynne sufity rozciągające, idealna gładkość powierzchni sufitu, duży wybór roztworów kolorowych, możliwość błyszczącego sufitu. Ma doskonałą wodoodporność, jest w stanie wytrzymać do stu litrów wody na jeden metr kwadratowy w przypadku powodzi z powodu rozciągania płótna. Specjaliści mogą łatwo usunąć wodę i ponownie zainstalować sufit. Metoda Harpoon do instalowania płynnego sufitu rozciągającego P C V pozwala szybko wykonywać demontaż i ponownie zainstalować to samo płótno. Płótno można łatwo myć konwencjonalnymi oszczędzającymi detergentami, na przykład wodą z mydłem. Nie pal i nie wspieraj spalania. Po prostu rozpuść się. Płótno ma wysoki współczynnik odbicia, do dziewięćdziesiąt procent, co pozwala pokonać projekt pokoju. Hipoalergiczne płótno z powodu pewnego przetwarzania nie przyciąga kurzu. Płótno P V C nie wypala się i nie traci koloru. Można go zainstalować w pokojach o wysokiej wilgotności, łazienka, kuchnia. Tańsze sufity rozciągające tkanki o prawie jeden przecinek pięć razy. Wady rozciągłych sufitów z filmu P V C: ich płótno można łatwo wyciąć. Przypadkowy cios ostrym obiektem doprowadzi do pojawienia się dziury. Film P C V nie oddycha, więc wymiana pary i gazu w pokoju zostanie złamana. W temperaturach poniżej plus pięć C film staje się kruchy i zaczyna pękać, więc nie można zainstalować takich sufitów w nieogrzewanych pokojach. Ponadto niemożliwe jest użycie sufitów P V C w podmiejskich letnich domkach, w których występują naloty, a ogrzewanie nie działają stale. Moc źródeł światła stosowanych w żyrandole i lampach jest ograniczona, halogen trzydzieści pięć watów, lampy żarowe czterdzieści watów.
ponieważ podgrzewają płótno i zaczyna się rozciągać i deformować. Do instalacji wymagane są dokładne wymiary pomieszczenia, ponieważ produkcja płynnego płótna sufitu rozciągającego z P C V jest wykonana w fabryce, w której harpon jest przyspawany do krawędzi filmu. Na początku, a podczas ogrzewania folia P V C nie jest bardzo przyjemnym zapachem. Chociaż wiele zależy od jakości płótna i producenta. Na przykład specjalne substancje są dodawane do francuskich filmów, więc nie śmierdzą. Po przeanalizowaniu zalet i wad, okazuje się, że sufity rozciągające P V C są materiałem kontrowersyjnym. Z jednej strony ogromny wybór kolorów i tekstur, zdolność do zatrzymywania wody i możliwość ponownej instalacji tego samego płótna, a z drugiej strony kruchość w niskich temperaturach, nie ekologiczne i możliwe nieprzyjemne zapachy. Wybór jest jednak złożony. Kolorowe roztwory sufitów rozciągających z filmu P V C. Główną zaletą płynnych sufitów z filmu P V C jest wybór kolorów. Dla każdego smaku około sto dwadzieścia odcieni wszystkich kolorów tęczy. Ponadto kolory mogą być zarówno matowe, jak i błyszczące z dużą zdolnością odblaskową. Z czasem cień nie wypala się i nie zmienia się. Ponadto sufity P V C mają różne tekstury, mat, satyna, lakier, zamsz, marmur, kameleon i inni. Filmy z iskierami, imitacja naturalnych materiałów z drewna, kamieni, metalu, skóry, jedwabiu. Wszelkie drukowanie zdjęć można zastosować na płótna, a będzie to wysokiej jakości, jak obraz, błyszczący, nieziarnisty i porowaty. Możliwe jest również malarstwo artystyczne. Więc jeśli ktoś chce sufitu gwiaździstego nieba, wówczas film P V C nie można zrezygnować z sufitu. Metody mocowania sufitów rozciągających z filmu P V C. Istnieją cztery metody mocowania sufitu rozciągającego: harpun, klin, absolwent, spinacz oraz sznurowa. Ostatnie trzy są uniwersalne, zarówno ze względu na sufity tkanin, jak i sufity z filmu P V C, więc porozmawiamy o nich nieco później. Ale metoda harpunowa montażu bezszwowego sufitu jest wyjątkowy i jest używany tylko z filmem P V C. Składa się z faktu, że płótno jest wykonane ściśle dla wielkości pomieszczenia, w którym planowane jest zainstalowane. W warunkach fabrycznych harpon jest przyspawany do krawędzi filmu. Z reguły rozmiar płótna z filmu P V C jest mniejszy niż pokój o pięć do dziesięciu procent. Jest to konieczne do napięcia płótna o wysokiej jakości podczas instalacji, aby nigdzie nie pozostały fałd. Harpon przyspawany do krawędzi jest elementem slash płytą bardziej trwałego P C V. Do ścian pomieszczeń wokół obwodu przymocowana jest bagietka, do której będzie tanka. Przed zainstalowaniem sufitu rozciągającego pomieszczenie ogrzewa się z pistoletem cieplnym.
a następnie samo płótnie jest podgrzewane i ciągnięte. Harpon jest wciswy do bagietki specjalną szpatułką. Tam jest mocno utrzymywany przez projekt bagietki. Niedopuszczalną zaletą metody instalacji harpon jest jej funkcjonalność i możliwość kilkukrotnego usuwania i instalowania płótna bez uszkodzenia i bez utraty siły i innych cech. Cokolwiek się stanie, zawsze możesz usunąć i zainstalować sufit. Taka sztuczka jest możliwa tylko z rozciągającym sufitem filmu P V C, i to jest znaczący plus. Bezszwowe sufity tkankowe. Sufity rozciągające tkaniny są bardziej znaną wersją płynnych sufitów. Płótno poliestrowe zaimpregnowane poliuretanem w celu zapewnienia wodoodporności i innych właściwości są wytwarzane w rolkach o różnych szerokościach. Możesz więc wybrać bezproblemowe płótno na pokoju o szerokości pięć metrów. Zalety i wady sufitów rozciągających tkanki. Bezproblemowe sufity mają znaczące zalety w stosunku do filmów P V C, które mogą wpływać na wybór. Zalety sufitów tkankowych: odporność na niskie temperatury, można je stosować w tym zakresie temperatur, od minus czterdzieści C do plus osiemdziesiąt C. Umożliwia to użycie płynnych sufitów tkankowych w nieogrzewanych i nierezydentach, w tym w kraju. Tkanina jest silniejsza niż film P V C o dziesięć do piętnastu razy. Wytrzymuje duże wpływy mechaniczne, na przykład, jeśli tynk z głównego sufitu zniknie, sufit rozciągający z tkaniny będzie w stanie utrzymać tę wagę. Niemniej jednak możesz uszkodzić tkaninę, przypadkowo traktując ostre przedmioty, ale jej uraz jest kilka razy mniej niż uraz P C V. Instalacja płótna tkaniny nie wymaga użycia pistoletu cieplnego, co oznacza, że U dwieście B U dwieście B niebezpieczne cylindry gazowe nie będą używane. Ponadto nie musisz usuwać roślin wewnętrznych z pokoju, które boją się wysokich temperatur. Nie pal i nie wspieraj spalania. Nie zbierają ładunku statycznego, nie elektryzować. W związku z tym kurz nie trzyma się powierzchni. Nie pachną. Płótno tkaniny można odmalować do cztery razy farbami akrylowymi. Tkanina jest dobrze dźwiękowa i ogrzewa pomieszczenie z sufitu. W działaniu nie żółty, nie pękaj i nie zmierzaj właściwości. Wilgoć, odporna na siebie. Wady sufitów tkanek. Sufit tkanin nie jest elastyczny, co oznacza, że U dwieście B U dwieście B w przypadku powodzi nie będzie w stanie utrzymać wody przez długi czas. Jeśli przepływ wody jest ogromny, to najprawdopodobniej płótno wymiotuje z bagietki, a woda się wyleje. Sufity materiałowe nie oddychają. Niewielki wybór roztworów kolorów. Niemożność powtarzanej instalacji. Ze względu na fakt, że płótno nie jest elastyczne i ściśle przecięte do wielkości pomieszczenia, prawie niemożliwe jest zainstalowanie go po raz drugi. Sufity tkaninowe są jeden przecinek pięć razy droższe niż P V C, Jak widać, również z sufitem rozciągającym tkaninę wszystko jest bardzo sprzeczne. Z jednej strony odporność na ciepło, prosta instalacja i brak zapachów, a z drugiej instalacji jednoczesnej. A to może również powodować kłopoty. Na przykład, w przypadku powodzi, nawet jeśli płótno trzyma wodę, będzie musiało zostać wymienione, ponieważ możliwe jest spuszczenie wody. Możesz jedynie wyciągnąć krawędź z bagietki. Chociaż wiele zależy od profesjonalizmu instalatorów. Bezproblemowe sufity Clipso. Tkanina sufitów rozciągających szwajcarskich klipsów firmowych różni się od P V C o bardziej jednolitym wzorze, zarówno od przodu, jak i niewłaściwej strony. Rysunek jest tkaniem dzianiny, w którym gęstość pętli w kierunku poziomym i pionowym jest taka sama. W przeciwieństwie do tkaniny kompanii, bezpośredni konkurenta, tkanina Clipso jest większą komórką ze względu na fakt, że używane są grubsza nić i większy krok. Gęstość tkaniny dwieście czterdzieści G M dwa. Na dotyku materiał klipu jest bardziej szorstki, komórki są bardziej zauważalne i dlatego istnieje opinia, że U dwieście B B U dwieście sufity tkanin oddychają. W rzeczywistości nie jest tak, sami producenci wątpią taką własnością swoich produktów. Duże pory płynnych sufitów rozciągających klips są w grzechcierze do wysokości pomieszczenia, w którym są instalowane. Kolor płótna jest dość spokojny. Mówią, że biały kolor takiego płótna jest najbliżej naturalnego białego koloru. Szerokość rolki klipsów od dwa milimetrów do pięć przecinek jeden milimetra z odstępami zero przecinek pięć milimetra. Pozwala to wybrać najbardziej odpowiedni rozmiar bez przepłacania. Zamocowanie tych sufitów odbywa się metodą klipu, o której porozmawiamy poniżej. Bezproblemowe klipsy sufitowe są wytwarzane w kilku kolorowych i teksturowanych roztworach. Istnieją takie kategorie w asortymencie: standard, monoofone klasyczne płótna beżu, białych i czarnych, kolor. Tylko dwadzieścia pięć matowych odcieni, niebieski, pomarańczowy, zielony, żółty, czerwony, fioletowy, niebieski, terakota i inne. Największy wybór w pastelowych odcieniach, błyszczący. Ściwyty są stosowane na płótna osiem kolorów, co nadają pokoi znakomity wygląd. Nadaje się do pokoju o zwykłym designie. Przeświecający. Płótno pięć odcieni są wykonane z przepustowością od trzydziestu do siedemdziesięciu procent. Podświetlenie zamontowane na górze pozytywnie podkreśla elegancję sufitu i tworzy niesamowite efekty kolorów. Akustyczny.
Ta kategoria obrazów pochłania do dziewięćdziesięciu procent hałasu i pozwala pozbyć się echa. Jest reprezentowany tylko przez trzy odcienie: biały, czarny i beżowy. Odporne na wilgoć. Wodoodporne płótna, które można zainstalować w pokojach o wysokiej wilgotności. Ponadto kondensacja nie na nich nie gromadzi. Inne specjalne płótna, przeciwbakteryjne, brud, powtórne itp. Oprócz standardowych roztworów kolorów na płótnie z tkanin możesz zastosować druk fotograficzny i malowanie artystyczne. Możliwe są również różne tekstury, pod skórą zamsz, jedwab i inne naturalne materiały. Bezproblemowe sufity w przeciwieństwie do Clipso, tkanina niemieckiego biurka jest mniejsza. Wynika to z faktu, że jego produkcja wykorzystuje cieńszą nitkę i mniejszy etap tkania. Mówią, że komórki tkaniny stacjonarnej nie są zauważalne z wysokości dwa przecinek pięć metra. Płótno ma bardziej niebieskawe odcień białych w porównaniu do klipu. Również nie oddycha i ma gęstość dwieście czterdzieści g m dwa. Szerokość przewagi tkanek od trzy przecinek jeden milimetra do pięć przecinek jeden milimetra z odstępami jeden milimetr. Aby wybrać płótno dla wielkości pokoju, musisz wybierać spośród przedstawionego rozmiaru i przepłaty dla nadmiaru. Bezproblemowe sufity szlifierskie są przymocowane metodą głowicy i klipu. Ponadto instalatorzy instalatorzy twierdzą, że można ich zainstalować w rosyjskich bagatach, ponieważ są bardziej miękkie. Kategorie kolorowych i teksturowanych decyzji biurka sufitów zależą od jakości używanych materiałów i ich właściwości. Descor Trevira. Płótna są wykonane z materiałów najlepszej jakości, z najbezpieczniejszymi dodatkami. Ta kategoria jest uważana za najbardziej przyjazną dla środowiska, dzięki czemu można je zainstalować w lokalu mieszkalnym, pokojach dziecięcych i instytucjach medycznych. Descor F R. Trochę tańsze, piętnaście do dwudziestu procent, z powodu mniejszych dodatków wysokiej jakości. Kolor Descor. Kategoria jest reprezentowana przez płótna około trzydziestu różnych matowych odcieni, w przybliżeniu takie same jak klipy. Acoustic Descor. Sufity akustyczne to najnowsza technologia, podobna do klipów. Zaletą pulpitu pułapów jest ich niższa cena. Bezproblemowe sufity Cerutti Street. Tkanina włoskiej firmy Cerutti różni się od tkanin innych europejskich producentów zawieszonych sufitów. Jest również wykonany z poliestru, ale wzmocniony nylonowymi niciami, a także jest pokryty poliuretanem po obu stronach dwa razy. Z tego powodu płótno jest trudniejsze, a w dużym pokoju może zwisać. Bezproblemowe sufity Cerutti są mocne, wodoodporne, odporne na brud i łatwo myć. Są one wytwarzane w bułkach o szerokości od trzy przecinek jeden milimetra do pięć przecinek jeden milimetra z odstępem jeden milimetr. Rozwiązania kolorów tych sufitów są nieco białe i wiele pastelowych odcieni. Płótno jest lakierowane z przodu i niewłaściwej strony. To nie pozwala na wodę i brud. Włoska firma Heutti połączyła przyjazne dla środowiska zielone technologie, nowoczesne materiały i unikalną metodę mocowania. W rezultacie bezproblemowe sufity Heutti otrzymały najwyższą klasę bezpieczeństwa i są zalecane do instalacji w instytucjach medycznych, przedszkolach i salonach. Cerutti bezproblemowe sufity rozciągające są przymocowane w specjalny sposób za pomocą bagietki w kształcie P, w którym znajduje się spinacz do bielizny, a także za pomocą sznurka. Sposoby do przymocowania bezproblemowych sufitów na rozciąganie, jak już napisaliśmy. Metoda przyczepności harpoon nie jest odpowiednia do płynnych sufitów, ponieważ materiał jest nieelastyczny i niemożliwe jest przymocowanie do niego harpon. W sumie przymocowane są sufity tkankowe trzy, klin, klips i sznur, na płótnach Heritty. Metoda Brill, Graduate, Universal, pod pewnymi względami nawet rzemieślnicza metoda mocowania. W profilu w kształcie P, przymocowanym do ściany, płótno sufitu rozciągające jest wkładane i przymocowane do pęknięć za pomocą stosów drewnianych lub plastikowych. Nadmiar płótna jest cięty, a luka technologiczna jest zamknięta dekoracyjną wtyczką, wypełniacz. Metoda klipu. Złączniki są wyposażone w bagietkę pewnego projektu. W nim dolne elementy znajdują się w określony sposób, jak pokazano na zdjęciu. Tkanina lub płótno P C V ze szpatułką tankuje w szczelinie między samolotami. Baguette mocno pęka płótno w sobie, nadmiar płótna jest odcięty, a projekt samej bagietki nie jest konieczny do użycia dekoracyjnego wypełniacza. Metoda sznurka. Wierzchowce są opatentowaną technologią firmy Heutti. Baguette przymocowane do ściany jest wyposażone w specjalne klipsy, które mogą tymczasowo przytrzymać płótno. Najpierw jest rozciągnięty i przymocowany do klipsów w zakątkach. Następnie, z pomocą sznurka broni, boki płótna w bagietce są ustalone bardziej cienkie. Gdy wzdłuż całego obwodu płótno zostanie schowane do bagietki, cienki sznur jest stopniowo zastępowany grubszym. Bezproblemowy sufit płytek. Oddzielną kategorię płynnych sufitów można wyróżnić sufitem z płytkami. Są tak bezszwowe płytki wytłaczonego polistyrenu, których krawędzie są wykonane w taki sposób, że szwy między nimi nie są widoczne na suficie. Zdjęcie jest równe, jednorodne. Sam płytka jest wykonana w różnych teksturowanych egzekucjach, z wybranymi różnymi rysunkami pomocy, aby można je było łatwo połączyć z jednym obrazem. Istnieją płytki imitujące formowanie sztukaterii, drewno, Inne tekstury. Kształt płytek sufitowych jest zwykle kwadratowy lub prostokątny, ale kontury mogą być bardzo różne, w tym krawędzie rzeźbione w kształcie fali. Połączone są bezproblemowe płytki sufitowe do kleju. Aby sufit był idealnie równy i piękny, jego powierzchnia musi być dokładnie wyrównana, otynkowana i spuchnięta. Jest to dość czasowe zadanie, dlatego najczęściej wybierane są najprostsze opcje dekoracji. Wybór płynnego sufitu zależy całkowicie od życzeń właściciela. Jeśli prostota instalacji jest umieszczona na pierwszym planie, lepiej wybrać sufit rozciągający. Jeśli powierzchnia głównego sufitu jest w ogóle w parze, wówczas bezproblemowe płytki można przykleić. Skręcać na stronie w kontakcie z napisz komentarz. Jeśli jesteś człowiekiem, nie zmieniaj następującego pola, wpisz swoje imię, twoje imię. Włącz JavaScript, aby użyć tego formularza. Twoje imię, anonimowy szybka rejestracja na stronie, komentarz, oryginalne obiekty czternaście kropka jedenaście, dwa tysiące szesnaście anonimowy oryginalne produkty wnętrz i przybory kuchenne po przystępnych cenach na stronie h t t p s dwa kropek slash slash viposuda ru slash napisz komentarz, jeśli jesteś człowiekiem, nie zmieniaj następującego pola, wpisz swoje imię, twoje imię. Włącz JavaScript, aby użyć tego formularza. Twoje imię, anonimowy szybka rejestracja na stronie, komentarz, oryginalne obiekty czternaście kropka jedenaście, dwa tysiące szesnaście anonimowy oryginalne produkty wnętrz i przybory kuchenne po przystępnych cenach na stronie h t t p s dwa kropek slash slash viposuda ru slash oryginalne produkty wnętrz i przybory kuchenne po przystępnych cenach na stronie h t t p s dwa kropek slash slash viposuda ru slash informacje kontaktowe reklama na stronie internetowej zostań autorem i zarabiaj portal budowy Strord dwa tysiące jedenaście do dwa tysiące osiemnaście. Artykuły o naprawie, budownictwie, materiałach budowlanych. Kopiowanie informacji ze strony jest możliwe tylko z zgoda biura redakcyjnego lub wskazując bezpośredni link do źródła. Uzasadnienie prawne.